Na wstępie chciałbym zaprosić Ciebie na mojego Discorda. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam. Tymczasem wracamy do odcinka. No siemano, witam w kolejnym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj pomówimy sobie na temat repozytorium, a mianowicie co jest w tym repozytorium. Jest dosyć wiele fajnych modyfikacji. Widziałem, że to jest dosyć ciekawa modyfikacja, więc dzisiaj przetestujemy sobie ten samochód. Wiele osób widziałem, że testowało. No zobaczymy. Dobra, to jest jako pierwsza modyfikacja. To wygląda spoko. E T K siedemset Series. W sumie jak jest E T K, to w sumie może być spoko. Kiedyś grałem z tym i dosyć, dosyć spoko. Dopracowane nawet, więc jeszcze na koniec sobie tym pojeździmy. Dobra, jeszcze tego. O. Wyjebało. Nareszcie się załadowało. Ibishu Cross Sport. Tego. Fajnie wygląda. Ma trochę niedociągnięć, aczkolwiek trochę tak jakby to twórcy zrobili. Cross Sport, A W D, Ibishu. No to co, jazda. Jest zegarek, mamy, o, nawet funkcjonujące. O, to się rusza, to na plus, tu się zmienia. To co to jest? A, można go, o jak ładnie. Można go uruchomić z pozycji tutaj kierowcy. Światła też pewnie można. A nie, kontrola trakcji. Ej. Tutaj przychodzę z kolejnym problemem. W sensie, no, znowu coś się wzięło i zepsuło. Zawsze było dobrze. Było ustawione fajnie, działało. I się teraz okazało, że strasznie słabo było mnie słychać, a gra była strasznie głośno. Także chyba będę musiał w skrócie wam opowiedzieć, o czym ja tu mówiłem. Tutaj sobie zmieniłem y, odbicia dynamiczne, bo strasznie wpływało, bynajmniej u mnie, na wydajność. One są jakieś zbagowane. Pierwsza modyfikacja tutaj Ibishu, Cross Sport. Tutaj sobie jechałem, zachwycałem się tym, jak to auto się zachowuje. Pojechałem, no, ten dźwięk. Tutaj pamiętam, że się zachwycałem tym, jak to auto jest sterowne. Oczywiście, o, tu kaszlnąłem, było słychać, ale tego nie słychać. Tutaj w ogóle sobie wjechałem w Cadillaczka. Śmiałem się z tego, jak Cadillaczek jest niedopracowany, bo przy wjeździe lampa, no jak mu odpadła, lampa dalej świeciła. Ładnie się zgniotło, coś się potem bagowało, ja go sobie rzucałem nim. Tak, śmieszne.
Ogólnie bawiłem się, a szkoda, bo naprawdę spoko wychodził ten materiał. Ogólnie modyfikacja warta uwagi, zostaje ze mną na dłużej na pewno i ja wam polecam. Znajdziecie ją w repozytorium gry. Kolejna modyfikacja, jaką wziąłem pod lupę, chyba tu będzie teraz słychać. Tutaj też mamy elementy ruchome, no i to, ale i tak jest beznadziejnie. No to ogólnie ruchome elementy mamy tutaj bardzo ładnie, nawet szyba bagażnikowa się otwiera za pomocą tego i zamyka. Spoko opcja, ładnie dopracowane. Też ta modyfikacja przypadła mi do gustu, zostaje ze mną na dłużej. Dalej poszedłem jeździć. Mamy tu tylko podstawowe elementy ruchome. Bagażnik, maska, drzwi. I no i ta szyba w bagażniku. Ogólnie tutaj modyfikacja ładnie się zachowuje. Ładnie świeci, ładne refleksje świetlne. Dynamicznie, ładnie zrobione. Uszkodzenia też są nawet takie, jakby to powiedzieć. Uszkodzenia są git. Tu mamy też wersje różne. Mamy różne wersje od jakichś kombiaków, tych wagonów, po sedany. Jest tego dużo. Oczywiście to też znajdziecie w repozytorium gry. Ja wam to polecam, też zostaje ze mną na dłużej. Kolejną modyfikację wziąłem za Vivace Emous. Imus, Emus. Chyba teraz będzie słychać. Ten fragment akurat będzie w dobrej jakości, bo nie odpaliłem. No, fragment będzie w dobrej jakości, bo nie odpalałem silnika i było po prostu wszystko słychać. Więc... O, francuski rezydent. Najbiedniejsza wersja. Czyli to jest najprawdopodobniej francuski samochód. Wnętrze, no taki klasyczny w sumie, nic nie, nie jest zmienione, może jakieś takie detale niewielkie. Odpalałem. O. No i tu znowu się zaczyna słaba jakość, nie słychać mnie w ogóle. Ogólnie śmieję się z tego samochodu, jak on wygląda. Jeździ nawet dobrze. Wziąłem później jakiegoś takiego, koncept, koncept się nazywał. Jeździł spoko. Jeżeli chodzi o elementy tutaj, wyszło spoko. Dużo detali, po prostu wydłużony hatchback. Także no. Tutaj sobie drifta zrobiłem. Fajnie w sumie wyszło. No ale jak... No ten dźwięk. Słabo.
Tutaj ogólnie se latałem. Mm, uszkodzenia tej modyfikacji na najwyższym prawie że poziomie, no bo to jest ten model wyprodukowany przez twórców, więc samej gry. Tyle, że trochę wydłużony i no, zostały te elementy szczegółowe, jeżeli chodzi o zniszczenia. Też ze mną zostaje na dłużej. Tak samo w repozytorium gry. To sobie nawet silnik wyrwałem. Jest git. No, także serdecznie polecam wam tą modyfikację. No i następną już ostatnią jest E T K Series siedemset, siedemset Series. Znowu odpaliłem na początku, co było błędem. No niestety nie wiedziałem. Wrzucę go w takiej formie, jakiej no teraz będziecie widzieli. Nie chce mi się tego robić. No nie mam zbytnio czasu, robię to na szybko. No, ogólnie modyfikacja też fajna, warta uwagi. Taka biedniejsza wersja E T K osiemset Series. Dopracowana. Też ze mną zostanie na dłużej, aczkolwiek wypadło, jeżeli chodzi o te zniszczenia. Nie jest to najlepsze, ale jest spoko. No, tutaj wpadłem do kanionu, rowu, nie wiem. Spadłem z góry, on się tam zapalił. Fajnie. I to tyle. A resztę tutaj chyba będzie słychać. Więc w sumie ode mnie z hmm, przyszłości albo przeszłości, nie wiem, to by było na tyle i tutaj ten materiał no, powinno być git. Także to wypierdzielę, a to sobie oglądajcie. Wszystkie modyfikacje, jak dzisiaj przetestowaliśmy, zostają ze mną na dłużej. Mam nadzieję, że wam też się w sumie spodobają. Spodobały. Musicie sami w sumie przetestować. E, plusy wszystkie są z repozytorium, więc bardzo łatwo je nabyć. Możecie też próbować na stronie oficjalnej BeamNG. Także generalnie ten jest fajnie zrobiony, dopracowany. Taki klasyczny samochód ten P C T O. Ten to taki dziadkowóz stary, ale fajny. Ładnie to wygląda całościowo. Tu mamy taki klasyczny sedanik. Nie wiem, Seba, może nie Seba. No i akurat to jest sedanowa wersja tego Charriera. To jest Raceway, no jakiś safety car. Także każdy ma coś fajnego, jakieś dodatki. To by było na tyle w sumie.
I'm the plug. Yeah, young nigga, made myself the plug. Yeah. Got a lot of money, got a lot of hoes, got a lot of drugs. Nigga, what you want? I'm the plug. I'm the plug. Yeah, young nigga, made myself the plug.